Witam Państwa w kolejnym niedzielnym odcinku. Dzisiaj zawitałem do Kielc i spróbuję typowego polskiego obiadu z baru mlecznego Jagienka. Zapraszam do oglądania. O.
No, w płaskim talerzu taka ten.
No
Za kwotę ile?
4,90.
Dosyć tanio.
No to zobaczymy. Szczerze mówiąc, jak za 5 zł, no to okej, ale bez rewelacji. Bo niestety tej pomidorowej to jest tak strasznie słabo czuć tego pomidora. No tak niby jest, ale go nie ma. No wiem, że nie powinienem się za dużo spodziewać, no ale jak dla mnie za 5 zł słaba pomidorówka.
Ale trochę tam ten, jakiś leciutka wkładka, widziałem, warzywna była, co nie?
Leciutka, ale to
Nie, bo często nawet nie ma pomidorówka, żadnych prawie warzyw, co nie? Często jest tak.
no często tak, ale
A tutaj obiadek, w sensie danie główne. Marcheweczka, co nie?
marcheweczka, ziemniaki i ten kotlet.
Z koperkiem. W płatkach kukurydzianych.
Tak, oczywiście, zobaczymy jak ziemniaczki, Boże. Czuć, że trochę leżał w tym bemarze.
Znaczy z jednej strony nie powinno długo leżeć, bo dopiero przyszliśmy na otwarcie.
Wiem.
Ale ja mam wrażenie, że one długo gotowane były.
Ale one są...
Długo gotowane albo dodane mleka było.
Tak?
Coś ich się tak rozciapało, ja.
W sensie, no to może trochę to mleko, ale ogólnie tak... No tak jakby trochę lekki poziom rozgotowania, tak jakby takie... Brakuje takiego pazura, w czym, że... No jest ten koperek i ten, ale... No... Przeciętne te ziemniaki. Zobaczymy jak surówka to jest z jabłkiem.
A bo tu jabłko jest jeszcze?
Marchewka to jest... No to jest marchewka z jabłkiem ogólnie.
Aha.
Zobaczmy. Ta marchewka z jabłkiem to baciajowata trochę. Mogliby tutaj na jabłka, no to niby ta marchewka z jabłkiem, ale takie bez... No brakuje mi tu czegoś, żeby po prostu to było ok. Takie nie wyróżnia się niczym szczególnym ta surówka. Zobaczmy tego kotleta. No chrupiąca panierka ogólnie do tego kotleta, te płatki. Fajne jest to. Ale kotlet taki w środku, taki letni. Że
No ogólnie to wszystko było letnie, zupa też, co nie?
szczerze mówiąc, jakby to chyba no dopiero na otwarcie przyszliśmy, a kurwa to w sensie nie hejtu, ale po prostu no spodziewałem się, że będzie to ciepłe, a to jest w środku letnie. Nie rozumiem, serio. Ogólnie, a jeszcze kompocik na koniec.
Niby tu widzicie jakieś śladowe te elementy tych owoców, ale
Nie jest mega słodki, co nie?
jest poprawny ten kompot, ale bez rewelacji. Ogólnie, szczerze mówiąc, <laughs> najlepszy był ten kompot tutaj. Potem można powiedzieć, że ten kotlecik. No i na końcu ta zupa. To było po prostu
A ile zapłaciłeś?
około 300, niecałe 33 zł za wszystko.
A, no możliwe, no.
Tam 32 z kawałkiem wyszło. Wiem, że nie powinienem się spodziewać jak za niską cenę, no ale jak za tą cenę, przypuśćmy w Lublinie, zjem lepszy obiad. I dużo, w sensie dużo lepszy jako cały zestaw, że tam jest, oczywiście wiadomo, że kompot jest dodatkowo płatny tam w Lublinie w zestawie, ale nawet no halka pyzata i te inne, no to dużo lepszy to wypada.
No na przykład Halka, Pyzata, co nie?
No ale jak
Tam już inne ceny.
No nie, no właśnie masz za 30 przecież. No tak.
spodziewałem się czegoś lepszego, tak jak książulo mówił, że tu niby remont był czy coś. Wspominał.
Albo przenieśli nawet coś było.
Było coś takiego. I wtedy jak na tej drugiej wizycie był, mówił, że nie było za dobrze. Wtedy akurat a propos tej wizyty, jak tam był.
I ceny podnieśli niby.
No wcześniej zupa mówi, że ta pomidorowa kosztowała niecałe 3 zł, 2,80 chyba. No a teraz prawie 4,90 mamy za zupę. Nie ma szału, są lepsze miejsca, szczerze mówiąc, za nawet mniej niż 30 zł za cały zestaw obiadowy. <clears throat> Czasami się nawet zdarza, że z kompotem.
Bo ja to nie wiem, czego ty się czepiasz za tą cenę.
No dobrze, no ale...
Ale generalnie, no, za 5 zł zupa, no to jest poprawna bardzo, bo nawet dużo klusków było.
No ale kluski.
A placki ziemniaczane po wyglądzie myślałem, że będą gorsze, a były nawet w porządku były, no.
Ile zapłaciłeś za placki po węgiersku?
24 zł placki.
No i tak poprawne takie?
No i porcja nawet spora, da się najeść, więc ja oceniam, że no opłaca się tu przyjść. Bo jest wszystko świeże.
Trzeba by sprawdzić ogólnie więcej lokali w Kielcach.
Tak, no.
Ale to jest taki najpopularniejszy, co nie?
No ale to jest nasz piękny, w ogóle to jest nasz no pierwszy punkt, nie? W historii Kielc.
No.
Więc.
Jest to, szczerze mówiąc, jest to poprawne, ale <clears throat> dla mnie jest to poprawne ogólnie jedzenie, ale jakiegoś wielkiego szału to dla mnie to nie ma.
Ale polecam, polecam. Za tą cenę dla mnie.
I powiem tak. Jest to ciekawe miejsce, wiadomo, że ceny są niskie i że nie można się spodziewać fajerwerków jak za tą cenę, ale no cóż, mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzu jakieś ciekawe inne miejsca w Kielcach, które warto spróbować, też bary jakieś mleczne. I co? Dziękuję wam za obejrzenie odcinka, dziękuję Damiankowi, że się wypowiedział.
No, dziękuję bardzo.
O, no dziękuję ci, Damianku.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się nisko. Pozdrawiam was, cześć.